To jest narracja inspirowana prawdziwymi faktami życia Dona Reginy, potomką damą Polaków, którzy obserwowali ścieżkę przerywaną nieprzewidywalnymi wyzwaniami i zwrotami akcji niesamowity. Przygotuj się na ekscytującą historię, która przecina pokolenia, ujawniając tajemnice rodzinne, przezwyciężaj tragedię i świętuj małe i wielkie zwycięstwa życia. Jeden prosta kobieta, której zaskakująca trajektoria przypomina nam siłę ludzkiego ducha i trwałą moc więzi krwi. Jeśli nadal nie podążasz za naszym kanałem, subskrybuj teraz. Wystarczy kliknąć przycisk rejestracji poniżej. Nie zapomnij aktywować powiadomienia dzwonowe, aby nie przegapić żadnego z kolejnych filmów. Twoje kciuki w górę ma kluczowe znaczenie dla utrzymania przy życiu ta praca tutaj na YouTube. Teraz przygotuj się do poznania niezwykłej historii Regina. Chodź, moja droga. Nie krępuj się, zacznij, przyjacielu. Cieszę się, że przyszedłeś. Zbliżaj się trochę. Posłuchaj mnie, żeby powiedzieć moją trajektorię. Urodziłem się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku w wiosce we wnętrzu regionu południowego z Brazylii. To, co teraz podzielę się, nie jest proste, ale jest moje, pełne radości i smutków, które Bóg umieścił mi na drodze. Jestem córką Eriko Kowanski i Chwały. Imię mojego ojca zawsze dało ludziom pracę do wymawiania, tylko on nigdy nie myślałem o zmianie. Powiedział, że nosił historię całej naszej rodziny, a lud miasta uczył się. Mówiąc dobrze tylko, że poprawi, zawsze z tą cierpliwością. Ludzie żyli komentując, że nie miałem nic wspólnego z moją matką. Przyciągnąłem do ojca jasną skórę, niebieskie oczy i ten sam uderzający nos z rodziny Kowanski. Zwrócił uwagę, aby zobaczyć stare zdjęcia. Wszyscy krewni po jego stronie z tą niepowtarzalną cechą. Już moja matka, och, była Brazylijczykiem brunetka, z oczami, które przypominały biżuterię i z małym, bardzo delikatnym nosem. Miał długie brązowe włosy. Dotarłem do Talia. Jako dziecko mogłem spędzić godziny siedzieć za nią, dostosowując świat drutów. Mama nauczyła mnie, jak robić zbudowane. W warkocze w taki sposób był piękny. Nasz dom był wbudowany w drewno, w rozległym terenie. W wyniku tego, kiedy rząd dystrybuował wiele imigrantom. Miał ganek, gdzie minęliśmy popołudnia. Przy podwórku było wszystko. Owoce, miejsce warzywne, kurczaki i świnie. Mój ojciec pracował na polach. Zasadził to, co było możliwe, podczas gdy mój matka opiekowała się obowiązkami domowymi, ale także współpracowała w polach. W tym czasie życie było inne. Nie było telewizji, tylko jedna starożytne radio, które tata wezwał na zmierzch. Ulice były brudne i stały się błotniste. Kiedy padało, tylko komplikacja. Mimo to mogę powiedzieć, że byliśmy szczęśliwi, uczestnicząc z uroczystości parafialnych i tańców społeczności. Cały ludzie znali się i pomagali sobie. To był region z wieloma polarnymi, jak powiedzieliśmy, mieszanie kultury, gotowania i mowy.
Na stole pojawiły się zarówno pierogi, jak i fasola, a tatusia zawsze mówił portugalski z załadowanym akcentem, który nigdy nie stracił. W domu żyliśmy między historiami Polska, powiedziała przez niego, i brazylijskie tradycje pochodzące z rodziny mojej matki. W Wielkanocy namalowaliśmy jajka i pobłogosławiliśmy jedzenie, cóż w polskim stylu, ale nie przestalibyśmy świętować czerwcowej partii, uprawnionej do ciepłego i ognisko. Byliśmy dużą rodziną, czterech braci, najstarszy Marcos, potem przyszedł Paulo, wtedy i wreszcie Nando, które nazywaliśmy Nandinho. Wszyscy dziedziczymy ślady taty. Ta polska krew jest silna, mawiał. Dom zawsze był pełen hałasu, śmiechu, pośpiech. Moja matka twierdziła, że syn był taki sam jak popcorn. Jeden pękł i przyniósł innych. Marcos, będąc pierworodnym, zawsze był bardziej odpowiedzialny i od tamtej pory pomógł mojemu ojcu w terenie wczesny. Paulo był bardziej powściągliwy. Lubił izolować się książkami. Byłem blisko mamy. Próbuję dowiedzieć się o domu. I Nandinho, ach, był Ksodu, najmłodszym. Mama była tam punktem równowagi. Wszystko minęło dla niej. Rano już stał, oświetlając piec drewniany, aby przygotować kawę. Zapach ciepłego chleba, który upiekła, przeszedł przez ulicę i zadzwonił do sąsiadów, które pojawiły się z wymówką proszenia o filiżankę cukru. Tylko po to, aby zabezpieczyć kawałek tego świeżego chleba. Miała wyjątkowy sposób na zrobienie wszystkiego. Mycie ubrania w czołgu. Nucił piosenki, których nauczył się od jej babki. Długi her trząsnął, gdy skręcił kawałki i usiadłem na stołku, żeby ją podziwiać. Czasami ozdobiła pasma kwiatami, które zebraliśmy się tam w ogrodzie i było jeszcze piękniejsze. Nie mieliśmy dużych luksusów, ale stół zawsze, to zostało umieszczone. Mama wciąż pomagała w uprawie, ale miała czas na obecność, kiedy wróciliśmy ze szkoły z przygotowaną przekąską. Nawet jeśli była to tylko polenta z mlekiem. Pamiętam, że zszyła nasze ubrania. Był jeden starożytna maszyna pedałowa, tych bardzo ciężkich. W nocy, po kolacji, siedziała w świetle z lampy, ponieważ energia brakowało lub była słaba i szyła. Zrobiłem sukienki z skrawki, które sąsiedzi wręczyli mu za zamówienia. Ale potem nadszedł tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy, w którym wszystko się zmieniło. I miałem dziewięć lat. To było bardzo nagle. Mama zaczęła odczuwać silny ból. Tata zabrał ją do Big City w szpitalu. Kiedy wróciło, było dziwne, ciche. Zgubiła się szybko. Zagubiona ten zwykły połysk i nikt nie rozumiał, co się dzieje. Pewnego niedzielnego poranka, którego nigdy nie zapomnę, nie mogła podnieść, aby przygotować kawę. Tata kazał nam zostać w pokoju, ale uciekłem, kiedy sąsiedzi zaczęli przybywać. I tego popołudnia wyszła. Budka naprawdę wydarzyła się w domu, ponieważ było to zwyczajowe. Ułożyli ją w pokoju, w którym był nasz stół jadalny. Kobiety w społeczności przybyły wcześnie. Usunęli meble, wyprostowali wszystko. Zapach kawy zmieszał się z zapachem świec i kwiatów. Zostałem w kącie, obserwując, nie mogąc zrozumieć. Mama była tam, taka cicha, taka piękna, ubrana w nią najlepsza niebieska sukienka, taka sama jak na specjalne okazje. Włosy zostały ozdobione z kwiatami, tak bardzo kochała.
Nie mogłem płakać. Ludzie zmusili mnie do mojej głowy, mówiąc o wyrażeniach, których nie mogłem poprawnie zrozumieć. Stałem czekając, aż otworzy jej oczy i wstanie, jakby to była przedłużająca się drzemka. Myślałem, że gdybym był dość cichy, obudziłaby się szybciej. Ale to na cmentarzu rzeczywistość przyszła jak cios. Kiedy zobaczyłem trumnę w tej ciemnej dziurze, zacząłem rozpaczyć. Krzyknąłem, złapałem się nogi mojego ojca, błagając, żeby tego nie robić. Marcos próbował mnie trzymać. Płakałem tak bardzo, że brakowało mi powietrza. Po raz pierwszy widziałem, jak tata płacze przed wszystkimi. Tego dnia zniszczyło moje dzieciństwo. Dopiero później zrozumiałem, co się stało. Straciła dziecko, znów była w ciąży i była w ciąży i była w ciąży. Po powrocie do domu miał poważne komplikacje. Tak wiele matek zmarło w środku z powodu braku dobrej służby. Być może gdyby był dzisiaj z większą liczbą zasobów medycznych, zostałby zapisany. Ale w tym czasie i wtedy pieśń Brazylii, życie było okrutne, szczególnie dla kobiet. Po pogrzebie dom był nierozpoznawalny, cisza ciężkie, które nas wiązało. Tata próbował zająć się wszystkim, ale nie było tak samo. Jedzenie nie miało ten sam smak. Szycie nie było dotknięte. Ogród zaczął się spływać. Marcos, który miał trzynaście lat, zrobił co mógł. Paweł zamknął jeszcze bardziej książki. Nandinho w wieku pięciu lat płakał w nocy, wzywając do mamy. Próbowałem się odtworzyć. Co zapamiętało? Oczyść, gotuj, przedłużyć ubrania. Zawsze mówiła, że każda dziewczyna powinna wiedzieć. Zajmij się domem i nauczyłem mnie, co mogłem. Tak więc dzień po pogrzebie obudziłem się wcześniej. Z tego, że zapali drewniany piec i przygotowana kawa. Obciąłem chleb pozostawiony przez sąsiadów. Gdy tata i moi bracia obudzili się, stół był już ustawiony. Spojrzał na mnie z mieszanką dumy i smutek, pogłaskała mnie głowę i nic nie powiedziała. Ale zrozumiałem, że w tym gestie podziękował, choć z ciasnym sercem. Tak więc stopniowo zakładałem zadania, które zrobiła moja matka. Umyłem ich ubrania, próbując gotować, utrzymywał dom zorganizowany. Tata zamienił się w uprawę, pracując dwukrotnie. Do sąsiedzi, zwłaszcza Dona Laura i Dona Sonia, pomogli mi z kilkoma wskazówkami. Jeden mnie nauczył, zrób polentę bez wyruszenia, innej, aby usunąć plamy z odzieży. To było bolesne, ale nauczyliśmy się. Ojciec cierpiał, spędził noce spacerując po domu, w połowie oszołomiony. Czasami znalazłem go siedzi, wpatrując się w filiżankę zimnej kawy. Kochał mamę w sposób, w jaki ledwo widziałem na innych weselach. Miłość czuły, pełen rozmowy i pocałunków tęsknoty, kiedy spociłem się z pola. Lubiłem obserwuj, ukryty, ich dialog, który zawsze wiązał się z jej opinią we wszystkim. Po jej odejściu wydawało się, że połowa z niego miała poszedł razem. Podążał za życiem, ale jego spojrzenie było puste.
Przestałem uczęszczać do szkoły. Po rutynie. Pewnego dnia, próbując dopasować elementy, tata przybył wcześnie, próbując z nami porozmawiać. Kiedyś nawet próbował mnie zaplatać, tak jak moja matka. To było krzywe, ale zostawiłem to. Zobaczyć jego uśmiech. Tylko coś wydarzyło się po tym, jak trudno mi skomentować, ale to część tego, co zrobił, to kim jestem. To było kilka miesięcy po tym, jak straciliśmy mamę. Dom był nadal pełen krewni, przychodzą i wychodzą. Pewnego dnia pojawił się Cezar, syn ciocia Laurindy. Miał trochę czternaście lat. Powiedziałem już dziesięcie. Na początku dobrze było go mieć. Uczył żartów inne, opowiadane zabawne historie. Graliśmy w gałęziach drzew, dopóki wszystko się zmieniło. Pewnego popołudnia tata i moi bracia byli zajęci na polach, ciotki gotowane. Byłem w pokoju, układając ubrania. Cezar wszedł i zamknął drzwi, mówiąc, że chciałem mi pokazać coś niesamowitego. Zaczął się zbliżać, mówiąc dziwne rzeczy, pochwalając moje włosy i oczy, komentowanie, które mnie zawstydziły. Próbowałem krzyczeć, ale on zakrył moje usta, popychając mnie do łóżka. Mój umysł zamarł. Pomyślałem, że to jakiś żart, ale wkrótce zdałem sobie sprawę, że tak nie jest. On wychował moją sukienkę, grając w części mnie, które sprawiły, że panikuję i wstyd, więc wziąłem moje ręka i zmusił ją do dotknięcia go w sposób, w jaki wiedziałem, jak się mylić. Chciałem tylko, żeby ktoś się pojawił i mnie uratował. Wtedy otworzyły się drzwi. Stało się to w mgnieniu oka. To był mój ojciec. Nigdy nie zapomnę jego wyrazu. Najpierw ze zdumienia, a potem gniew. Nigdy nie wyobrażałem sobie. Tata podniósł Cezara za kołnierz, prawie podniósł go z ziemi, nazywając go, wszystko to było przeklinające. Zaciągnął go na podwórko, a ja wróciłem, nie mogąc zrozumieć. Dokładnie po prostu bardzo przestraszony. Na zewnątrz mój ojciec rzucił Cezara na podłogę, wziął pasek i zwolnił całą furię, krzycząc, że zamierza uczyć ten bezwstydny, szanuje kobiety rodzinne. Ciocia Laurinda zaczęła biegać, błagając zatrzymać się, ale tata był zaślepiony nienawiścią. Tylko wtedy, gdy odbyli Marcos i wujek Augusto. Mój ojciec jest tak, że zatrzymał się. Cezar został zraniony, płacząc, błagając przebaczenie. Ciotka Laurinda, która była siostrą mojej matki, zabrała go i w tym czasie przeklinając wszystkich. Po ich odejściu była to ogromna cisza. Drżałem. Tata przytulił mnie, płacząc i przepraszając, mówiąc, że chce mnie chronić. Nadal nie rozumiałem na pewno, co się stało. Po prostu wiedziałem, że to okropne. Tej nocy usłyszałem, jak tata rozmawia z ciocią Silmarą w kuchni. Mówił cicho, przyznając martwienie się, nie wiedząc, jak stworzyć dziewczynę samotnie i boję się, że nie będzie w stanie mnie wspierać. Ciocia Silmara zasugerowała, że będę żył z jego matką Teresą, jego matką, która mieszkała miasto. I tak, następnego dnia tata zadzwonił do mnie. Wyjaśnił, że lepiej byłoby spędzić kilka miesięcy z babcią, która miałaby okazję się uczyć i być bezpiecznym, obiecując, że zawsze mnie odwiedzi. Nie chciałem iść, nie chciałem opuszczać moich braci, zwłaszcza Nandinho.
Ale w tym samym czasie, po tym, co stało się z Cezarem, nie czułem się już w domu. Płakałem na pożegnanie. Nandinho nic nie rozumiał. Paulo został calado i Marcos mocno mnie przytulili, mówiąc: idź, Regina, będzie dla ciebie lepiej, ale nie zapomnij nas. Poszliśmy przez wagon do dworca kolejowego. Podróż była cicha. Tata próbował porozmawiać coś wesołego, ale widziałem ból na twojej twarzy. Chodzenie po pociągu było nowe. Wstrząsnął i wydał ten hałas, który wygląda jak lulajs. Kiedy przyjechaliśmy, babcia była już na platformie. Babcia Teresa była kobietą Sisuda, starożytnego czasu, bez zbyt wiele wołania, ale przytulił tatusia i, co zaskakujące, zaczął płakać w jego ramionach, od niej jak dziecko. Obiecała zaopiekować się mną i powitała mnie nieszczęśliwym, ale szczerym uściskiem. Tata spędził z nami dzień w domu babci. Zostali rozmawianie po zakrętach, czasem szepcząc, czasami kłóci się cicho. Dom był ogromny, elegancki, pełen rafinowanych mebli. Miałem nawet dla mnie pokój, wyobraź sobie. Kto zawsze spał z braćmi, miał teraz swój własny zakątek. Babcia mieszkała samotnie, a tata był zaniepokojony, aby mnie opuścić. Ale nie było wyboru, tak się stało. Kiedy go nie było, moja dusza bolała. Nie wiedziałem, jak wyglądałoby moje życie. Na początku zauważyłem, że sąsiedzi nie lubią znaczna część babci. Powitali tylko i poszli za ich kierunkiem. Ona też nie rozmawiała ze mną. Próbowałem pomóc w sprzątaniu domu, ale ona zrobiła to od nowa i czułem się nieodpowiedni. Pewnego dnia ogłosiła, że zarejestrowała mnie w szkole. Zostałem zadowolony, przynajmniej miałbym coś do zrobienia oprócz utknięcia w domu. Zabrała mnie pierwszego dnia. Potem poszedłem sam. Stopniowo zaprzyjaźniłem się. Moi koledzy mnie odebrali i szliśmy. Razem rozmawiając, aż tam będzie. Wszystko różniło się od mojej szkoły śródlądowej. Było o wiele więcej osób, więcej nauczycieli, nowe treści. Na początku czułem się trochę głupi, ale wziąłem rytm. Moje ślady polskiego zwróciły uwagę. Czyste włosy, niebieskie oczy. Zapytali, dlaczego przyszedłem, dlaczego mój akcent był dziwny. Wynalazłem historię, aby ukryć. W domu współistnienie z babcią było nadal skomplikowane. Nie była zła, po prostu miała zimną drogę. Pewnego dnia zorganizowanie mojego pokoju znalazłem stare zdjęcia w pudełku obuwniczym. Na portrecie zobaczyłem uśmiechniętą dziewczynę, przytuloną do chłopca, który wyglądał jak mój chłopa ojciec. Zapytałem babcię, czy to ona, a ona potwierdziła. To było mamo, powiedział, patrząc wilgotnymi oczami. Powiedział, że nie widział tych zdjęć od około dziesięciu lat. Powiedział, że moja matka była wielką córką, w Lawie, ale wyjechała za wcześnie. Uświadomiłem sobie, że babcia cicho. Pokazała mi zakurzone albumy pełne członków rodziny, których nawet nie wiedziałem, prawie wszystkie polskie. Nie wyjaśniła wiele, po prostu odwróciła swoje strony. Czasami zauważyłem, czasami nagle zamykałem album. Czas trwał. Przyzwyczaiłem się do życia miejskiego, ale przegapiłem dom. Tatuś pisanie listów mówiących, jak wszystko było, mówiąc, że Marcos i Paul coraz częściej pomagali Roca, którą dorastał Nandinho.
Odpowiedziałem, rozmawiałem o szkole, rutynie babci, ale ukryłem smutne części, ponieważ nie chciałem cię martwić. Kiedyś przyszedł list Marcos, mówiąc, że dom był pusty beze mnie i pyta, czy myślałem, że pewnego dnia mogę wrócić. To pytanie było wbijanie w głowę. Kiedy miałem szesnaście lat, zdecydowałem, że nadszedł czas na pracę. Większość moich przyjaciół już pracowała. Chciałem, żeby moja niezależność i nie pytać babci. Nienawidziła tego pomysłu. Powiedziała, ta dziewczyna rodzina nie musiała ćwiczyć. Ale nalegałem. Mam miejsce na cukiernicę. Obudziłem się o świcie, żeby odejść i na początku moje ręce były bolesne od przygotowywania makaronu. Jednak podobał mi się aromat gorącego chleba, który przypominał mi mamę. Dziadek skarżył się, ponieważ powiedział, że źle o mnie rozmawiają o pracy. Nie obchodziło mnie to, chciałem moich pieniędzy. Więc dużo walczyliśmy, ale byłem twardy. To tam poznałem André, syna jego Mario, właściciela wyroby cukiernicze. Przyjazny chłopiec, uśmiechnięty, ale na początku ledwo rozmawialiśmy. Nadal nosiłem traumę niż Cezar zrobił, był niepewny. Jednak André okazywał szczególną opiekę, zawsze miłą. Jeden dzień zaprosił mnie do Guarany po godzinach pracy. Poszerzyłem, trochę ogromne. Rozmawiamy tak bardzo, że czas został utracony. Opowiedział swoim marzeniom, same otwarcie piekarni o nim. Powiedziałem moje życie we wnętrzu, od braku którego czułem tatę i braci. Stopniowo spotkaliśmy się potajemnie. Babcia podejrzewała wszystko i żyła. Mówiąc, że człowiek nie był tego wart nic, musiałem się zachować. Ale André był inny. Sprawił, że się rozśmieszył, rozśmieszyłem i przede wszystkim mnie szanowałem. A potem pewnego dnia w tylnej części cukierni pocałował mnie i moje serce wyszło mi w usta. To był pierwszy raz, kiedy poczułem, jak to jest naprawdę lubić kogoś. Nie myślałem o niczym innym niż on. Podążamy w ukrytym związku. Praca trwała, a ja doskonaliłem się, robiąc chleb, ciasta, ciasta. Seu Mario to powiedział, miałem do tego talent. Trzymałem prawie wszystko, co wygrałem pod materacem. Część dała babci. Chciałem przyszłości. André i ja marzyliśmy o tym, aby mieć nasze miejsce. Planować to, co byśmy zrobili. Ale listy taty były rzadkie i martwiłem się. Marcos napisał, mówiąc, że tata był chory. Byłem zaniepokojony, chcąc wrócić, aby się nim zająć. Powiedziałem babci o sytuacji. Jej wyraz twarzy zmienił się w tym czasie. Musimy zobaczyć twojego ojca. Byłem zaskoczony, ponieważ rzadko podróżowała. Dołączyliśmy do naszych rzeczy i wyszliśmy. Zostawiłem notatkę André, mówiąc, że muszę rozwiązać coś pilnego, ale wrócę. Moje serce było w ręku. Podróż była powolna. Babcia minęła podróż prawie wszyscy patrząc okno. W pewnym momencie spojrzała na mnie z łagodniejszym wyglądem niż kiedykolwiek. Regina, muszę ci powiedzieć niektóre rzeczy. I tak ujawnił swoją przeszłość jako młody mężczyzna, mówiąc, że poślubił mojego dziadka Bogdana, który był wdowcem. Miał inne dzieci, nawet ciocia Silmara, która nie zaakceptowała mojej babci. Potem opowiedziała o tragedii z udziałem ceramika rodzinna, w której niektórzy zmarli w wypadku w pracy, w tym dzieci pierwszego ślub mojego dziadka.
Ciocia Silmara obwiniała swoją babcię Teresę, oskarżając ją o pechową i odeszła od niej. Zrozumiałem zatem, dlaczego ciocia i moja babcia mieli ten skomplikowany związek i jako duży ból. Było to objęte historią naszej rodziny. Dotarliśmy do wnętrza i mieliśmy szereg wiadomości. Tata był w łóżku, bardzo cienki, ale zapalił twarz, gdy mnie widział. Miał udar. Zobacz moje... W ten sposób bohater mnie rozdarł. Marcos i Paulo stali się dwoma mężczyznami, a Nandinho, które tak zostawiłem mało, miałem dwanaście lat, wyżej ode mnie. Ale największą niespodzianką było znalezienie ciotki Silmary. Zarówno babcia, jak i ciocia byli twarzą w twarz, patrząc na siebie, dopóki nie przytulili się, oboje płacząc. Pięknie było zobaczyć to spotkanie, pełne przebaczenia. Czułem, że w końcu się pojednają. Spędziłem dni, opiekując się tatą ze wszystkimi. Nie mogłem jednak wyciągnąć André z głowy. Czy zrozumiałby, dlaczego zniknął? W ciągu dwóch tygodni zdrowie taty znacznie się poprawiło. Wyglądało to jak cud. On już dostał zrób kilka kroków ostrożnie, ale bez pomocy. W ten sposób zacząłem myśleć o powrocie do miasta, aby wznowić moją pracę i rozwiązać wszystko. Babcia bardzo się zmieniła w towarzystwie. To było więcej opieka, pomoc tacie, rozmowa z ciocią Silmarą, śmiejąc się z moimi braćmi. Pewnej nocy ona usiadł obok mnie i powiedział, że chociaż było to trudne, chciałem mnie zobaczyć. Powiedziałem André i ku mojemu zaskoczeniu uśmiechnęła się, jeśli on ci dobrze, nie puszczaj go. Następnego dnia tata zadzwonił do mnie, zapytał, czy mi się podobało mojego życia w mieście. Wyznałem to tak. Spojrzał na spód moich oczu. Więc idź, mój córka, buduję twoją historię i nie zapomnij o nas. Czas więc ponownie się pożegnać. Tylko tym razem wiedziałem, że wkrótce mogę wrócić. Nandinho i Paulo byli zgodni. Marcos był dla mnie szczęśliwy. Babcia postanowiła tam zostać innym razem, chcąc cieszyć się tym zjazdem i opiekować się dzieckiem. Poszliśmy razem na stację, a tata mnie przytulił już z lepszym obliczem. Podróżowałem z wrażeniem, że nawet gdyby tak było, odległość wszyscy byliśmy zjednoczeni. Po powrocie do miasta pobiegłem do cukierni. André tam był, oddzielając mąkę. Kiedy ja zauważył, upuścił wszystko i przyszedł mnie przytulić, prawie dławiając mnie tak silnie. Pocałował mnie, mówiąc, mój Polski wrócił. Zgłosiłem wszystko, co się stało. Choroba taty, mój wybór zatrzymując się w mieście, a on się uśmiechnął, więc uświadomisz sobie nasze plany. Uświadomiłem sobie, że podjąłem właściwą decyzję. On przedstawił rodzicom Seu, Mario i Dona Linda. Byłem zaniepokojony, myśląc, że będą źli, ale otrzymali z miłością. Dona Linda miała nawet emocjonalne słuchanie mojej historii. Seu Mario bez marnowania czasu powiedział: zajmujesz się, chcesz pracować i tworzyć rodzinę. Dlaczego się nie wyjdziesz? Wydawało się to szalone, ale zaczęliśmy planować ślub. Dona Linda była prawdziwą wróżką Madrinia. Dbał o wszystko. Kwiaty, ciasto, a nawet moją sukienkę. Jesteś córką, której nie miałem, powiedziała.
Napisałem do taty i babci, zapraszając ich. Odpowiedzieli szybko, mówiąc, że przyjdą i tak byli szczęśliwi. Podczas przygotowań czas leciał. André i ja marzyliśmy o naszych przyszła piekarnia. Nadszedł wielki dzień i nadal ledwo wierzyłem. Kościół ozdobiony kwiatami, to było zatłoczone. Kiedy zobaczyłem, jak mój ojciec wchodzący, eskortowany przez moich braci i babci Teresę, poczułem, moje klatka piersiowa jest pełna radości. Miał ten dumny blask w oczach. Ceremonia była piękna. Kiedy André powiedział tak, trzymając mnie za rękę, czułem, że wszystkie zakręty mojego życia zakończyły się tam, na tym ołtarzu, otoczone najbardziej ukochanych ludzi. Potem była impreza w cukierni z obfitością chleba, słodyczy i ciast. Wydawało się, że całe miasto wzięło udział. Przez chwilę babcia Teresa odwołała mnie na bok, trzymając kopertę. Regina, coś zdecydowałem. Ten piękny dom, w którym mieszkamy w mieście, jest teraz twój i André. Byłem bez reakcji. Wyjaśniła, że zamierzała być w środku, w pobliżu tatusia, i to było twój prezent. Będę cieszyć się resztą życia obok niego i Silmary, a kto wie, jak się ponownie otworzyć ceramika mocniej, powiedziała z uśmiechem. Ciocia Silmara podeszła i przytuliła oba, mówiąc, że teraz nikt ich nie rozdzielił. Uświadomiłem sobie, że nie tylko André i ja zaczynałem nowe życie. Był to niespotykany rozdział dla cała nasza rodzina. Impreza ogarnęła noc. André i ja tańczyliśmy, śmiejemy się, dzieliliśmy się naszym szczęściem. Spaliśmy w rustykalnym właściciele ziemskim, naszą pierwszą noc jako mąż i żona, w otoczeniu wiele szacunku i miłości. Po ślubie moja rodzina wróciła na wieś, jedną część na raz. Tata kontynuował poprawa, prawie bez kontynuacji udaru mózgu. Babcia postanowiła tam zostać, pomagając grać w nowym faza ceramiki z nim i ciocią Silmara. André i ja wróciliśmy do rutyny pracy, ale teraz zwiększy cel. Wkrótce założyliśmy własną piekarnię. Na początku było trudne, kilka godzin snu, jednak z czasem wygraliśmy parafię i zostaliśmy rozpoznani. Tymczasem moi bracia podążyli za życiem ceramiki, którą tata i babcia ponownie otworzyli. Wszystko poszło dobrze, dzięki Bogu i nic tragicznego nigdy tam nie wydarzyło. Przeciwnie, firma rozkwitła. Miał okres ekspansji i zaczął dostarczać cegłę i płytki. Tata i babcia wyjechali w pokoju lat później. Dumne, że wszystko działa tak dobrze. André i ja mieliśmy dzieci. Pierwszy Glorinia, na cześć mojej ukochanej matki, a potem Luis, Danilo, Sofia i wreszcie Estela. Dom, o którym myślałem, że był mały, był zabrany śmiechem. Pewnego dnia byliśmy w stanie zdobyć następną przestrzeń i rozszerzyć piekarnię, naszą Ksodu. Bóg wciąż pobłogosławił mnie z kilkoma wnukami. Każdy ma mieszankę uderzeń, trochę blondynki, inni więcej brunetek, ale wszyscy noszą trochę naszego dziedzictwa, w tym polski nos, co wydaje się, że zmniejszyło się z każdym pokoleniem, ale nadal jest obecne.
Kiedy wszyscy razem w domu, to wesoły hałas, dziecko wszędzie, niektóre wyruszają na wiązanie, inne chcą tylko babeczki. Ja jestem patrząc i zobacz, jak życie daje jego kolej. Od dziewczyny z wnętrza zostałem babcią Owl z ogromnego klanu. Mogę tylko podziękować Bogu za tak wiele błogosławieństw i dzięki Tobie, który do tej pory mnie usłyszał, cierpliwy, w tym długa rozmowa rodzinna. Spójrz, jeśli lubisz te wspomnienia, chcę coś wskazać. Ludzie z tego kanału przygotował e-book pełen przepisów dziadków. Istnieje sto opcji do złagodzenia tysiąc i jeden czacie, ciśnienie krwi, ból brzucha, słaba pamięć. Wszystko używa tego, co Bóg umieść to w naturze. Dobrze wyjaśnione w komentarzu ustalonym tego filmu. Jeśli jesteś zainteresowany, spójrz tam, bez zaangażowania, dobrze? I proszę, jeśli lubiłeś słuchać tutaj tego starego polskiego, nie odejdź bez pozostawienia kciuków w górę. To wzmacnia pracę personelu kanału. Jest to sposób, aby podziękować za rozpowszechnianie historii i wiedzy stary, taki cenny. Zatrzymaj się z Bogiem, ty i wszyscy twoje.